Wróciłem bodajże 15 czy 16 na Śląsk. Nikogo nie spotkałem. Nikogo nie spotkałem. Ci siedzą, komisje zaplombowane, pozamykane. U mnie spotkałem tylko takiego kolegę, który nie wiem, co się z nim stało. Powiedział, że nasz lokal jest zaplombowany, UB to komisarz i SB to zajęli wszystko, co tam w środku było, nasze ksero. I nic nie można było za bardzo zrobić. Ale ja miałem, zgodnie z dekretem o stanie wojennym, powrót do zakładu pracy miesiąc czasu. Czyli do 13 stycznia musiałem zgłosić powrót i jeżeli bym nie zgłosił tego powrotu, to wygasał mi stosunek pracy. Umowa o pracy wygasała, tak jakby nie wrócił z wojska czy tam skądś. I ja wróciłem do zakładu pracy, umówiłem się przez kolegę z komisji zakładowej, takiego Kazia Różańskiego, który był ze mną razem w komisji zakładowej, z dyrektorem naczelnym, takim czerwonym dyrektorem, bo on był kiedyś sekretarzem będzińskiej organizacji partyjnej powiatowej, czyli wysoki po 56 roku, ale on mi kiedyś powiedział, że on tym sekretarzem został po to, żeby wkrótce zostać dyrektorem przedsiębiorstwa, bo on się w politykę tego typu nie chciał bawić. I chyba tak było, bo on się dość przyzwoicie zachował. I ja złożyłem mu wizytę, zameldowałem pogląd, powrót i mówię, że no jestem i co teraz dalej będzie? A on mówi, no wiesz, czy ty masz urlop? Ja mówię, za cały ubiegły rok. No to weź ten urlop. To weź ten urlop. No to ja ten urlop wziąłem, wypisałem podanie o urlop, akceptuję i poszedłem na urlop. I ten urlop już nie spędzałem w domu, spędzałem po rodzinie, między innymi w Sosnowcu, w Czeladzi. Rodzina mojej matki stamtąd pochodzi. Matka mieszkała w Bytomiu, ale do matki nie pójdę, bo jak mnie będą szukać, to gdzie mnie znajdą? U siostry, u matki też nie. Trochę tam gdzieś po jakichś znajomych spałem na Zagórzu, w Sosnowcu też. I tak, że tak powiem, spotkałem na początku, w połowie stycznia, spotkałem znajomego, który się nazywał Kazimierz Michałowski. Taki działacz z Dąbrowy Górniczej. Działał ze mną i w zarządzie regionu, bo on był członkiem zarządu regionu chyba, o ile dobrze sobie przypominam, ale na pewno działał w sekcji budownictwa. I on mnie mówi, to co robimy? Coś trzeba robić, nie? Też się ukrywał. Też nie był, spał gdzieś tam po znajomych i tak dalej. I takich jak my było nas, no myślę, że kilkuset w Polsce, przynajmniej na Śląsku, kilkaset osób. Na wszelki wypadek nie spało w domu. No. No i co chcę powiedzieć? I ja wtedy mieszkałem w Zabrzu, na osiedlu Rokitnica, na osiedlu Helenka, w dzielnicy Rokitnica. A moja żona cały czas na tej wsi z dzieckiem, bo tam było najpewniej, najbezpieczniej, najpilniej. Taką wieś, jak ktoś obcy przyjeżdżał, od razu wszyscy wiedzieli, więc tam nie było możliwości jakiegoś działania innego operatywnego. No bezpieczniej niż w mieście, w każdym razie w bloku. No i ja mówię mu, no to znasz kogoś, no kogo znasz? No znaliśmy takiego człowieka tutaj z Wujka właśnie, Grygier. Nazywał się Grygier. I on był już na rencie jakiejś, ale tu był działaczem na pewno komisji zakładowej, nie wiem, czy emeryckiej, czy takiej. On był dość mocno związany z Kazimierzem Świtoniem. I mówi, to my musimy tu alternatywną strukturę jakąś założyć. Nie było jeszcze żadnego RKW, czyli Regionalnej Komisji Wykonawczej. I myśmy utworzyli u niego, podjęli taką uchwałę, tymczasowy zarząd regionu. I czy on się tak dokładnie nazywał, to też bym głowy nie dał, ale coś o tym charakterze. I nas do tego działaczy było z 10. A wszystko to byli działacze z wyboru, czyli nie ludzie znikąd nagle, tylko działacze z wyboru. Każdy spokojnie mógł za sobą ciągnąć ogon, nie wiedząc o tym, bo mógł być na celowniku Służby Bezpieczeństwa. Ja o pacyfikacji Wujka dowiedziałem się z telewizji. O tak zwanych wypadkach, jakie miały miejsce, sprowokowane oczywiście przez górników i tak dalej, i tak dalej, już tam szczegółów nie pamiętam, ale zrobiło się śmiertelnie poważnie wtedy, bo wtedy już wiadomo było, że władza jest zdecydowana strzelać. I to nie tak, żeby postraszyć, tylko tak, żeby zabić.
I na Paderewskiego w bloku, który już w tej chwili numeru nie znam, ale tutaj blisko pogotowia ratunkowego. Kilkakrotnie spotkaliśmy się i pewnego dnia bez mojej obecności zrobiono kocioł u niego. Czyli ktoś ciągnął za sobą ogon. I Michałowski schował się za drzwi. Takie drzwi, wciągnął brzucha. Tak, takie same jak Buzek, który mówi, że się schował z walizką pełną pieniędzy <laughs> za sprzedany samochód. 60 tysięcy, o ile ja pamiętam, co wtedy było. Czy 600 tysięcy? Ja już nie pamiętam tych pieniędzy. Nie, 60 tysięcy. I w każdym bądź razie i tam go znaleźli, cap i wszystkich na... I to miało miejsce w kwietniu. A do kwietnia to myśmy się troszkę kręcili jak ogryzek w przeręblu. <laughs> Takie brzydkie jest określenie, czyli tak w kółko. I właściwie oprócz tego, że ja usiłowałem w Czeladzi na ogródkach działkowych zorganizować taką mini drukarnię na powielaczu, takim najprostszym, sitodruk, powielacz, nie na powielaczu, tylko na sitodruku, ulotki takie, na którym wychodził jakiś, powiedzmy, przekreślony sierp i młot, jakieś Solidarność walczy o jakieś takie precz z komuną, czy tego typu hasła. To tam ze cztery te ulotki wyszły, gdzieś tam je porozklejaliśmy. Bardziej chłopcy takiego kolegi, który też wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, nazywał się Maroński. On był przewodniczącym w szpitalu miejskim w Czeladzi.